Ubrane, jakby szły do domu publicznego. One szły na bierzmowanie. Było tak czy nie? Było tak czy nie, chłopy? Było tak czy nie? Do burdelu szły. One szły na bierzmowanie. Nie mówiąc o tych, którzy no tamte dziewczynki poubierane i tak dalej. Więc miałem głowę w oczy spuszczone, jak Dominik Savio, czy jaki inny tam Alfons, święty Dominik Savio dawał na przykład, leciał mi z głowy taki młodzianiaszek też spuszczonymi oczyma chodzi. W każdym razie tu jest, no, że już oczy można otworzyć, bo jest figurka, trawa, drzewa zielone, wierni też, wierne, poubierane po katolicku. I ów ksiądz biskup senior wychodzi, Kujawski, Romuald Maciej, mówi do tych nowobierzmowanych, że czasy mogą przyjść różne. Dar, który otrzymujecie dzisiaj, dar Ducha Świętego, wzywa nas uzdania do obrony wiary, nawet jakby przyszło na męczeństwo iść. Słucham tych słów, co ten człowiek mówi. Katolickie słowo. Rzecz, że otoczka cała nie ta, ale słowo katolickie. Podmieniono łeb świni, w związku z tym świnia nowa jest. Przekształcenie w praktyce Kościoła katolickiego, diecezji Kamposz, w którym ludzie wierzyli po katolicku, wiarę, którą dzisiaj ma ksiądz biskup Kujawski. Więc chyba tam doczytał jako rektor seminarium o biskupie Kamposz, jak gada młodzieży o męczeństwie, no to być może sąd za te słowa go nie spotka tu na ziemi już. Nauczył się mówić w stylu, jak mówi ordynariusz Gądecki, dlatego z głosu myślałem, że to ksiądz arcybiskup Gądecki. Ale treść była katolicka, rzecz, że za te słowa odpowie przed Bogiem. A ty, Kujawski, co? W 83 roku słuchałem jego słów jako chłopak, jako no już nie dzieciak, podziwiając mądrość, godność kapłana i odwagę. Na misję ruszał z Ostrowa Wielkopolskiego, żegnał się z dziećmi. Na jedenastkę chodziliśmy. Stawał tam dzieci wokół stołu posoborowego jej kazał się gromadzić, nakazali, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Już miałem 17 lat, to nie wychodziłem, ale podziwiałem kapłana w jego katolickiej wierze. Dziś przychodzi mi tylko podziwiać słowo, które powiedział i to pierwsze, i że bab poubieranych jak zdzira Tina Turner nie pogonił z uroczystości bierzmowania, chociaż msza była polowa, nie w kościele, ale miejsce sakrum było, bo msza jest, bierzmowanie jest. Więc taka odwaga tego pseudomęczennika. A młodzieży będzie o męczeństwie mówił. W każdym razie ja mówiłem wiernym o męczeństwie. Jest placet, jest słowo biskupa posoborowej sekty, ale katolickie słowo mówi w punkt.
Czym się różni polski stypa od wesela? I odpowiedź była, to czasy szkolne były, no to lata tam 70., 80. chodziłem. Jeden upity mniej, nieboszczyk. No, kiedyś wesela tak wyglądały, ja przynajmniej pamiętam w rodzinie. U Kamieników, u Jankowskich, u W**ów, u jednych się bił pan młody z ojczymem, po pijaku prawdopodobnie, przynajmniej jednego. U drugiego dziadek Woźnicki z Markiem Kamienikiem się tłukli. Jak słyszałem jako dziecko, że jest wesele w domu, to w strachu, że w domu, w rodzinie, to w strachu byłem. Zgorszenie po prostu. Katolickie domy, bzdura. Tu się pokazuje próba. I wcale nie znaczy, że nie ma być tańców, że nie ma być alkoholu, ale na pewno nie po to, żeby to, co w kościele zostało przypieczętowane. Pan Bóg dał pieczęć, żeby w jednym momencie to wszystko roztrwonić. Bo jeszcze inne przykłady to z wojska pamiętam. Karwowski Dariusz, taki mały, mały. Na wesele pojechał na przepustkę, wrócił, to się chwalił, ile tam kobiet zaliczył. Na weselu, po to jeździli, na wesele. Także na pewien sposób ten film tego całego, taki zdegenerowany reżyser, chyba Smarzewski się imieniem takim przedstawił, stary facet, a zdrobniany z kiteczką, ale na pewien sposób, jak ktoś na weselach dawniej bywał, to takie sytuacje jak na tym filmie w mniejszym czy większym stopniu, tak czy inaczej, ale bywało, bywało. Stroje kobiece, to jest wszystko, to jest szeol, to jest szeol. To jest rozwiązłość, rozpusta, wykupywanie różnych tam bucików, nachlanie się ludzi, nieprzystojne żarty. Po kolanie ma panią młodą rozpoznać, czy to ona, czy świadkowa. I inne tego typu zabawy, oczepiny z głupimi przyśpiewkami, wulgarnymi. Zgroza, zgroza. Mówię, jak pomyśleć, no to Panu Bogu dziękuję, mówię, że i jak byłem, jak przynajmniej w kapłaństwie na weselu, albo tańczyłem, albo piłem alkohol. Zazwyczaj tańczyłem, bo nie piłem alkoholu. Ale jak wziąć to, w czym się uczestniczyło, na co się patrzyło. Straszne.
Straszny, taki pierwszy przykład dobry, który słyszałem w ogóle wśród bliskich, to był przykład pana Mirosława Kruszyńskiego. Tu był wiceprezydentem w Poznaniu jakiś czas, który po ślubie poszli gdzieś tam z najbliższą rodziną, kawę wypili, nie było żadnego jakiegoś takiego, no właśnie zgorszenia, tak? I w naszej rodzinie pani Hania, tak? Kamienik, też wesele bezalkoholowe. Na weselu mojej siostry Szaflik, doktor, pierwszy zachlany. Straszne rzeczy. Kuzyn Krzysiu wnuk, zachlany jak świnia, bo z wojska przyjechał. Wulgaryzmy, przekleństwa. Tylko ja mam już takie rzeczy w pamięci. Jak tu mówić o świętości życia później? Jak taki jest początek. Dla wzrastania w mądrości u Boga i u ludzi, każdego z nas. Wczoraj to, co się dzieliłem, miałem radość poznać osoby, których wcześniej nie znałem, w domu, w którym przebywam, w którym mieszkam, w związku z tym, że tutaj Pan został zawołany, poproszony, żeby pomógł sąsiadowi, udał się z sąsiedzką pomocą, potem no, okazało się, został wprowadzony.